Hej wszystkim!
Hej wszystkim, witajcie na naszym kanale Equestrian.
Witajcie na naszym kanale Siostry S J. Dzisiaj przychodzimy do Was z vlogiem z stajni. Taki typowy dzień i jest z nami Pola <laughs> i zaraz będzie jeszcze Ala i pokażemy Wam, co robimy, jak jesteśmy w stajni. <laughs> Więc no, see ya there.
Uwaga, uwaga. Poszliśmy na padok bez żadnej przyczyny, a nasze konie są na karuzeli. Jej, zawsze patrzcie, czy konie nie są na karuzeli.
Hello moi drodzy, witamy się już ze stajni, z Amelką i tutaj są nasze obydwa koniki, proszę bardzo. Będziemy je teraz siodłać i idziemy jeździć. Witamy się w paszarni i będziemy robić meszyk dla koników. No i dzisiaj do meszu dostały elektrolity, rumianek oraz czosnek. To się zmienia, ponieważ zależy też, co ile konie dostają mesz, żeby też, wiecie, nie narzucić im wszystkich ziół od razu, no bo to też nie jest dobre. Zabieramy się za siodłanie i czyszczenie. Tutaj macie nagrany przez Amelkę timelapse, więc enjoy! Hello wam. Koniki pojeżdżone. Ym, pojeździliśmy sobie tak na luzie, jakieś drążki. Jutro będziemy albo lonże miały, albo też siądziemy, zobaczymy. I tak, czekamy jeszcze na Ale, bo się spóźni, ponieważ coś tam jej wypadło. No i dopiero <laughs> zaczniemy nasz crazy dzień. A dziewczyny już świrują, proszę bardzo, będą wsiadać sobie na stępa na oklep, a Pola jeszcze tam coś rzeźbi na oklep. Więc no. A ja swojemu dałam już spokój, bo pojeździł super. Testowaliśmy dzisiaj w Ostrogach, jeździliśmy. Proszę bardzo, Pola. Jeździliśmy dzisiaj w Ostrogach.
W sumie pierwszy raz jeździłam, no i zupełnie jest inaczej, także no. I tak, bardzo fajnie chodził. Słodziak. W ogóle Pola mi pożyczyła swój pas, yy, testowaliśmy dzisiaj, yy, ponieważ Binku jak się drapał, to rozdrapał sobie jakąś tam mini rankę czy coś i po prostu nie chciałam, żeby moja łydka go tam uwierała. Także pas się sprawdził idealnie. I no, konik super. I Emka tutaj jednak nie wsiada na oklep, tylko stępuje tak.
No ja, ja nie miałam takiego planu, bo tak postępować.
<laughs> Jezu, Binku!
Chciałam ją tak postępować, żeby sobie odpoczęły plecki.
No.
Bo jest tak mokro.
A mu coś do nosa chyba mucha wleciała.
Albo cię
Pani Justyno, chce pani być na naszym kanale na YouTubie? Chce pani być na naszym kanale na YouTubie? <laughs> A więc tak, proszę. O. No. Dobrze, moi drodzy, Binkuś i Gudurina są umyci. Teraz idziemy się trawkować na chwilę, żeby ich podsuszyć. I no, tak. Ewidentnie nie jest zadowolony z tego, że mu umyłam twarz, ale no... Trzeba, czasami trzeba. Skarpetki mu jeszcze wymyłam, proszę bardzo. A resztę go tylko opłukałam. Idziemy, Binkuś. Dobra, moi drodzy, jesteśmy na obiedzie i w końcu przyjechała do nas Ala. Proszę bardzo.
A to na YouTube'a idzie.
Tak, główna gwiazda.
Tak.
I no, przyszliśmy sobie na obiadek i zaraz wracamy do stajni.
Lepiej idzie.
Moi drodzy, wróciliśmy z obiadu, proszę bardzo. I zaczynamy od golenia Rasko, bo Rasko jedzie kawaliadę w Świnoujściu. I czekajcie, zrobimy szybki wywiad z Alą. Opowiedz nam o goleniu i o swoim koniu.
No to tak, to jest Rasko.
No.
To jest maszynka Poli. To jest moja maszynka Wola. To jest Heiniger.
A co się stało z twoją maszynką? Gdzie są?
Moja, moja maszynka się zacięła przez to, jak goliłam e, myszę Poli.
Mhm.
Więc e, wzięłam takiego ogiera.
Dzikiego ogiera.
E, no i golę teraz tą. Zobaczymy, jak to, jak to pójdzie, ale lepiej już łapię.
I jesteś gotowa na kawaliadę w Świnoujściu?
Jestem, jestem!
A ty, Rasko, jesteś gotowy?
Zawsze.
<laughs> No nie wygląda, ale dobrze. Będzie dobrze. Trzymamy kciuk. Drodzy, zarabiamy dziurki do, strze- do poślizg, a tam myszka się szykuje. Ała! O, proszę bardzo. Robimy spolą! Ale masz kosmitę.
A kto ja to, a kto to zrobi? Ja jestem aktorem.
Biedny ogierek, no.
Ej, buziaczka otwórz, proszę.
Lo solo. I never let me down, pretty down, down, down.
Nie, czekaj, jak to było? To było, czekaj, było tak. Solo.
Solo.
Nie, czekaj, jeszcze.
Few moments later.
Number solo, solo. I never let me down, diddy down, down, down. Now I'm gonna show you. Nie wiem. What it is you're missing now. Number solo, solo. I never let me down, diddy down, down, down. Proszę o jakby update, o.
O, update? No generalnie możecie sami ocenić. <laughs> Update'u nie ma.
No powiemy tak.
Update'u nie będzie, bo nie ma poprawy.
Ajajaj. Jesteśmy w trakcie golenia. Pola jest po treningu i mamy przerwę na szamkę.
Nie!
Uwaga, uwaga. Trzy, cztery.
Cheers. I Pola. <laughs> Idź umyj twarz. Rasko też chcesz?
Się umyj.
Tak? Jesteśmy po pierwszej partii golenia. No, jak było? Trzy maszynki, trzy maszynki, ale dalej najmniejsza wygrała.
Ciężko. Moja.
No, najlepsza, najlepsza. Poczywamy sobie i patrzymy, jak konie jeżdżą i czekamy na kowala.
Najsprawniejsza.
Dokładnie. O, Ala, pokaż nam, jak się skacze. Ala, pokaż nam, jak się skacze. Pokażę wam technikę skoku. Uwaga. Hop, mleko! Cyk. Cyk.
Girl, what the fuck is you talking about?
No dawaj. Go.
Czekaj, teraz ja...
Dzieje, co się dzieje?
A moja maszynka to jeszcze jest.
Co się dzieje?
O Boże.
Zmęczenie, a mój koń? Dzień dobry! O, przeszkadzamy w toalecie. A gejszucha też sobie chilluje, tak? Ciebie mało było dzisiaj widać. Mało było widać, tak? Myszeczko nasza. O Jezus, o Jezu, kto to taki? Kto to taki? No dobro, toko. Po padoczku zmęczona, a tu pan zazdrośnik. Zamykamy boks. A tu pan zazdrośnik. No i to na tyle w dzisiejszym odcinku.
No.
Mam nadzieję, że wam się podobało. I jeszcze wam tutaj zostawiam naszego TikToka z Alą, bo ta piosenka chodziła nam cały dzień po głowie.
Chcę, byś mi szeptał czułe słowa mają maj. Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje mają maj. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj.
Dziękujemy za oglądanie.
Dziękujemy za oglądanie!
With, with you next to me, with you next to me, with you next to me.